Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o książce pod tytułem Urodziłam się dziewczynką. No to jest dosyć ciężka właściwie książka. Ona nie jest, nie jest jakoś specjalnie gruba. I to jest książka, która opowiada o takim, takiej fundacji z Anglii, która nazywa się Plan. I to jest tak naprawdę książka zbiorowa. I tutaj wielu pisarzy i publicystów napisało po prostu jeden rozdział tej książki, który jest jakby relacją z ich podróży do różnych miejsc w, w Afryce i, w, i bodajże w Azji. I to jest głównie książka o tym, że w niektórych krajach to, że się urodziło dziewczynką, jest po prostu przekleństwem. Ym, tak. Bo ym, dziewczynki nie mają możliwości y, uczenia się. Jeżeli mają możliwość uczenia się, to zazwyczaj tą szkołę muszą i tak y, porzucić, żeby pomóc swoim matkom y, prowadzić gospodarstwo, zarabiać jakoś na życie. I tam jest strasznym problemem w ogóle molestowanie seksualne i wykorzystywanie y, takich dziewczynek. Ktoś by powiedział, że nie jest to wykorzystywanie, bo one same sobie na to pozwalają, ale mm, one to robią dlatego, że nie mają po prostu co jeść i czasami oddają swoje małe ciałka za y, kromkę chleba. Więc to jest, y, to jest straszne trochę. Ym. I jedyne, co, co robi z tym Plan, czyli ta organizacja, to rozpowszechnianie wszędzie mm, takiej idei, że trzeba, trzeba się szanować, że molestowanie jest złe yy, i ogólnie bezpieczny seks i tak dalej, i tak dalej, ale jakby to nie powstrzymuje tych, yy, tych dziewczynek przed tym, żeby, żeby jednak ten seks uprawiać, po prostu nie mają innego wyjścia i, i często właśnie jest tam tak, że, że dzieci, bo to są dzieci, mają już własne dzieci i nie mogą chodzić do szkoły, ponieważ muszą, mm, muszą robić cokolwiek, żeby tą swoją rodzinę jakoś utrzymać. Na pewno jest to książka mm, mhm, Tak, e, przepraszam, bo ja zawsze oczywiście tył książki muszę przeczytać, jak już ją skończę, albo nawet nie. Ale jest tu mniej więcej właśnie to, co, ym, to, co tutaj powiedziałam. Tylko właśnie tu jest jeszcze o pojęciu tradycji, bo właśnie dla niektórych, w niektórych tych krajach ym, to jest po prostu jakieś ym, uwarunkowanie kulturowe, że, że po prostu kobiety są gorsze i nie mają nic do powiedzenia. I no nie jest to fajna książka. Polecam przeczytanie jej, ale ona jest taka trochę dołująca. Jest prawdziwa, ale jest, jest, jest dołująca. Także nie będę już więcej o niej mówiła. Tak. A następną książką, o której Wam opowiem, będzie książka Obiecaj mi w końcu Harlana Cobena, bo zamierzam się do przeczytania jego książki już i zamierzam, i zamierzam, i w końcu to zrobiłam. Także to będzie w następnym filmiku o książce. Dzięki, że mnie oglądaliście. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!